Witam Was serdecznie w trzydziestym trzecim odcinku podcastu pod tytułem Świadome Rozkminki. Ja się nazywam Karolina Kuraj i jestem katalizatorką połączenia. Dzisiaj, jeżeli ktoś ogląda na YouTubie, to widać, że jest tu też y, mój piesek Tofi. Bo nie wiem, potrzebuje miłości, potrzebuje być u mnie dzisiaj na kolanach, więc póki co będzie tu sobie siedziała. I dzisiaj chciałabym powiedzieć o takim bardzo ważnym temacie, to znaczy pracy z przyszłym ja. Co to w ogóle znaczy przyszłe ja? Po angielsku mówi się future self. Ja prowadziłam ostatnio na wibracjach medytacyjną podróż do przyszłego ja i mam nadzieję, że niedługo ogarniemy właśnie z moim wideografem ten filmik i wrzucimy Wam na YouTubie, żebyście mogli sobie tą medytację wraz ze mną zrobić, e, którą robiłam na wibracjach. Także trzymajcie kciuki, że nam się to udało ogarnąć i wrzucić jakoś niedługo. W każdym razie przyszłe ja to jest część nas, która już doświadcza tej rzeczywistości, do której my dążymy. I bardzo ważne jest to, żeby na naszej drodze manifestacji naszych pragnień, czy to właśnie wymarzonego partnera, o, o czym mówiłam na ostatnim odcinku właśnie o rytuale przyciągania wymarzonego partnera lub partnerki, czy też manifestacja pieniędzy, jakiejś innej pracy, czy cokolwiek to innego jest. Bardzo ważne jest to, żeby nie tylko pracować z naszą podświadomością i przekonaniami, które gdzieś tam nas blokują przed manifestacją, bo czasami nawet nieprzerobione przekonania mamy, a nadal dzieją się te rzeczy, które chcemy, żeby się działy, tak? No bo to nie zawsze trzeba mieć wszystko przerobione albo wszystko wyleczone, żeby zmanifestować to, co chcemy. Ale bardziej tutaj chodzi o zgodność wewnętrzną i o to, czy jest to rzeczywiście zgodne z naszą esencją, żeby to do naszego życia konkretnie, czego chcemy, przyszło. Bo czasami to te pragnienia są z umysłu, a czasami to rzeczywiście są pragnienia naszej duszy, naszej esencji i wtedy te rzeczy manifestują się szybciej, lepiej i efektywniej. Także przyszłe ja to jest wersja nas, która już istnieje, dlatego że z perspektywy kwantowej i pola kwantowego wszystko dzieje się naraz. Nie ma czegoś takiego jak czas linearny, z, no, z perspektywy innych wymiarów rzeczywistości. Ja już opowiadałam na jednym z podcastów o moich najgrubszych doświadczeniach psychodelicznych, w których mówiłam, że właśnie znalazłam się w takiej przestrzeni, gdzie byłam nieskończonością wzorów i kolorów i tam nie istniało coś takiego jak człowiek albo coś takiego jak czas linearny. Po prostu było tak jakby tu i teraz, czyli po prostu perspektywa bycia bez jakiegokolwiek przemijania, bez jakiegokolwiek w ogóle nawet rozkminiania tego, że może być czas albo że czas istnieje. Także ja sama doświadczyłam tej perspektywy, takiego czystego tu i teraz, bez nawet y, doświadczenia siebie wtedy jako człowieka. Dlatego wiem, że istnieje ta perspektywa takiego stanu, gdzie wszystko po prostu jest i z tej perspektywy w takim razie zarówno istnieje na ten moment moja przyszła wersja, która już osiągnęła to, czego chcę w życiu i zarówno istnieje teraz ta wersja mnie, która już doświadczyła mojego życia. Dlatego praca z wewnętrznym dzieckiem jest taka super, bo jak pracujemy z tym, co już się stało, to przeprogramowujemy się, a właściwie zmieniamy kwantowo rzeczywistość, która już zaistniała, ponieważ każdy tu i teraz jak, jak, jest jak klatki w filmie, no to my możemy jakby zmienić z naszej percepcji te klatki, które doprowadziły do tego momentu teraz, bo nieskończona ilość różnych opcji mogła nas doprowadzić do tego momentu teraz. Więc przeprogramowując przeszłość, zmieniamy to, jak przeszłość została zakodowana u nas w ciele i zatem, pracując z wewnętrznym dzieckiem, po prostu dostrajamy się do takiej przeszłości, w której na przykład jakieś wydarzenia mm, nie zostawiły w nas skumulowanej energii i one się tak jakby dla naszego ciała czy podświadomości wydarzyły inaczej. No bo nasz mózg nie rozróżnia, jak to już mówiłam nieraz, tego, co się dzieje naprawdę, a tego, co sobie wyobrażamy. Więc pracą z wewnętrznym dzieckiem, jaką ja robię często z klientami jeden na jeden, albo właśnie uczę jej w procesie przebudzenia, czyli programie grupowym, który możecie zakupić, karolina kuraj kropka com ukośnik proces myślnik przebudzenia, tam na stronie jest. Ja krok po kroku mówię, jak taką pracę z wewnętrznym dzieckiem zrobić, bo jest to też istotne do manifestacji naszych pragnień. Więc zarówno praca z przekonaniami, jak i praca z przyszłym ja, to są takie dwa składniki, które nam pomagają dojść do tego, co w życiu chcemy przyciągnąć i jak chcemy dokładnie żyć. Więc nasze przyszłe ja to jest wersja nas, która już istnieje w nieskończonym potencjale rzeczywistości, która już ma to, czego chcemy i my możemy sobie z tą wersją nas porozmawiać. I możemy też otrzymać wiadomości od tej wersji nas, żeby wiedzieć na przykład, jakie blokady jeszcze mamy w sobie, które nie pozwalają nam tą wersją nas się stać, albo czy ma jakieś konkretne jakości ta wersja nas, które my mamy w sobie pielęgnować, żeby do tej wersji nas dojść. I ważne jest to, żeby być receptywnym i żeby otworzyć się na naszą intuicję w odbieraniu tych właśnie wiadomości od naszego przyszłego ja i żebyśmy wiedzieli, że te wiadomości mogą przyjść bardzo symbolicznie. Ja mówiłam już wcześniej w o różnych odcinkach podcastu, jak połączyć się z intuicją, więc jeżeli ktoś nie wie, to posłuchajcie sobie wcześniejszych moich y, tam wypocin na świadomych rozkminkach, bo mówiłam o tym nieraz, a jak ktoś jeszcze sobie z tym sam nie radzi po posłuchaniu podcastów, tylko chce wejść głębiej, to może do mnie przyjść na pracę jeden na jeden, albo może sobie wykupić dostęp do procesu przebudzenia. Tam robiliśmy sobie też to w grupach i wchodziliśmy w ten temat głębiej. Także zapraszam serdecznie, bo w procesie przebudzenia ja też Was wspieram na Telegramie i można mi zadać pytania w trakcie trwania tych ośmiu tygodni. Także jak ktoś ma jakieś tutaj blokady wewnętrzne i nie wie, jak je przerobić, to ja to wszystko tam opowiadam. Więc jak robić pracę z przyszłym ja? Chodzi o to, żeby wejść w stan medytacyjny, w obecność i przywołać naprzeciwko siebie tą wersję nas, na przykład, która jest już, nie wiem, trzy lata w przód albo pięć lat w przód, która już ma to, czego chcemy i właśnie skontaktować się z tą wersją nas, Zadać jej te pytania, o których mówiłam, właśnie o blokady, o y, jakości i inne rzeczy. I to też właśnie na procesie przebudzenia taką medytację sobie razem robiliśmy. I później scalić się z tą wersją nas, czyli zrobić tak, żeby nasiąknąć tymi jakościami i tymi energiami, które właśnie ta przyszła wersja nas już ma, żeby sobie je zakotwiczyć i zakodować, żeby już mieć w sobie tę energię, te przekonania, te emocje, które nas doprowadzą do tego, żeby ta rzeczywistość kwantowa, w której to się dzieje, czego chcemy, i ta wersja nas, która już to ma, żeby w nas już była po to, żeby dojść do tego w naszym y, tutaj istnieniu trzy D jak najszybciej, jak najefektywniej i jak najłatwiej. I tutaj to jest bardzo intensywny proces czasami, gdy jest duża rozbieżność pomiędzy tym, gdzie jesteśmy, a tym, gdzie chcemy być. Ja ogólnie polecam robić sobie tą medytację tak, żebyśmy na przykład patrzyli rok w przód i trzy lata w przód. Możemy też pięć lat w przód, ale inny będzie opór wewnętrzny nasz do tej rzeczywistości, która będzie za rok, a inny do rzeczywistości, która będzie za pięć lat. Dlatego dobrze jest zrobić też takie cele, które są, powiedzmy, takie bliższe, czyli rzeczywistość, która będzie na przykład za rok, bo wtedy coś innego się w nas może pojawić i możemy bardziej efektywnie nad sobą pracować, zwłaszcza jeżeli mamy ograniczające przekonanie, na przykład nie wierzymy w skoki kwantowe i że można z dnia na dzień coś magicznego zmanifestować i że cuda mogą się zadziać, to wtedy dużo łatwiej jest nam dojść do tych ym, celów, które mamy, wyznaczając sobie mniejsze takie kroki, nie? Czyli właśnie pracując nad tym, co będzie za rok, a nie od razu otwierać się na y, nie wiadomo co. To jest tak jak z pieniędzmi, nie? Że jak zarabiamy teraz, nie wiem, dwa tysiące złotych, a chcemy zarabiać y, milion miesięcznie, no to łatwiej jest przeprogramować sobie, że z dwóch tysięcy wchodzę na przykład na pięć, potem na dziesięć, potem na jeszcze większe, jeszcze większe, bo inne opory wewnętrzne będą w nas do bycia milionerem, jak do zarabiania na przykład dwa razy więcej, nie? Ym. Także warto jest robić to krok po kroku, tak gradacyjnie, a nie od razu wrzucać się na głęboką wodę, bo może być tak, że ta energia i tak się w nas za bardzo nie zakotwiczy, jeżeli w nas będzie za dużo oporu wewnętrznego i po prostu to jakoś świadomością, w cudzysłowie, wypchniemy z siebie. Więc ważne jest to, żeby połączyć się z tą wersją nas i naprawdę poczuć, że ja i ta wersja mnie, która już ma osiągnięty ten cel, to jedno. I naprawdę poczuć też w ciele, co się u mnie zmienia, gdy ja się z tą częścią mnie integruję. Tak jak mówiłam, prawdopodobnie będę wrzucać tą medytkę niedługo, którą nagraliśmy na wibracjach, więc zasubskrybujcie, jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy ona będzie, bo w sumie nie wiem nawet kiedy ten podcast wrzucę, dlatego nie wiem kiedy dokładnie, nie mogę Wam podać daty, ale na pewno to ogarniemy z moim wideografem i Wam wrzucimy taką wersję, żeby można było sobie posłuchać jak to zrobiłam dla uczestników wibracji. Oczywiście też będę nagrywała taki pakiet medytacji, on będzie w sprzedaży niedługo. W sumie jeszcze nie wiem, czy zrobię to jako apkę, czy jako po prostu produkt, zobaczymy, ale będzie w tym dużo medytacji różnych, między innymi z przyszłym ja na różne dziedziny życia, żeby było łatwiej się w jakąś konkretną wersję nas właśnie wczuć. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to obserwujcie mnie, subskrybujcie, bo wszystkie informacje będą tutaj. Na Instagramie też jestem aktywna, karolina kropka kuraj, tam na storki coś od czasu do czasu wrzucam, także no, bo na TikToku to raczej tylko roleczki, a na Instagramie to od czasu do czasu możecie zobaczyć też, co robię, jak żyję i możecie się jakoś tak bliżej ze mną poznać, więc zapraszam. To, co na Instagram, to wrzucam też automatycznie na Facebooka, więc można też znaleźć mój profil biznesowy Karolina Kuraj na Facebooku, jeżeli ktoś nie używa Instagrama, i po prostu być ze mną w kontakcie i wiedzieć, kiedy te medytki wychodzą i no, oglądać też kolejne odcinki podcastu, bo mówię o tym i jak ktoś ma ochotę, to można się też zapisać do mojego newslettera. Właściwie to jak ściągnięcie sobie darmowy moduł o uziemieniu, który jest na karolina kuraj kropka com ukośnik uziemienie, to będę was, waszego maila już miała i będziecie dostawać też ode mnie co tydzień lub dwa maila o tym, jak wychodzi właśnie nowy odcinek podcastu albo o jakichś nowościach, które się u mnie gdzieś tam w ofertach czy w ogóle w moim biznesie pojawiają. Także zapraszam do tego, żeby rzeczywiście um, być ze mną w kontakcie, bo wtedy jesteście na bieżąco. Także reasumując, co robimy? Wyobrażamy sobie wersję nas w medytacji, jak jesteśmy, która już ma osiągnięte nasze cele. Rozmawiamy z tą wersją nas po to, żeby odkryć, jakie mamy blokady, co konkretnie zrobić, jakie mamy uosobić jakości, żeby tą wersją się stać. I później wyobrażamy sobie, jak ta wersja nas scala się z nami i stajemy się z nią jednością i patrzymy też, jak się czujemy w tym procesie. I chcemy też później działać już z poziomu tej innej wersji nas, którą już uosabiamy. Czyli jeżeli na przykład chcę mm, zarobić więcej, to żeby rzeczywiście zachowywać się i działać w zgodzie z tym, jakby zachowywała się wersja mnie, która już ma więcej hajsu, tak? Jakie by miała przekonania, jakie by miała myśli w głowie, jakby szła po ulicy, jaką by miała postawę. Czyli chcemy zachowywać się już w zgodzie z tą naszą nową wersją, z tym naszym przyszłym ja. I rzeczywiście dostroić nasze bycie, nasze jestestwo, nasze myśli do tej wersji siebie. Cały moduł o pracy z przyszłym ja mamy też na procesie przebudzenia, także tam można wejść głębiej. Jak ktoś ma ochotę, proszę zakupić dostęp. A tymczasem idę, bo się już dzisiaj nagadałam i z pieskiem trzeba na dwór wyjść, bo skoro tutaj siedzi, to znaczy, że coś ode mnie chce. Także dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Wysyłam Wam bardzo, bardzo dużo miłości ode mnie i od Tofinki i do zobaczenia na następnym odcinku podcastu.